Cześć, dzisiaj porozmawiamy o krążących mitach, o tym, że pokolenie Z nie nadaje się do pracy w kuchni. Ja jestem Michał, szef kuchni z Akademii Kulinarnej Food and Travels kropka e u. Dzisiaj rozwinę ten temat właśnie pokolenia Z w kuchni. Krąży wiele mitów, które chcę obalić. No i cieszę się, że jesteś tutaj i zdecydowałaś i zdecydowałeś się pogłębić swoją wiedzę na temat gastronomii. Dzisiaj poruszymy temat, który często pojawia się w branży, czyli czy pokolenie Z rzeczywiście nie nadaje się do pracy w kuchni. Chcę podzielić się z Tobą moimi przemyśleniami i doświadczeniami, aby obalić ten mit. Zachęcam Cię do poszerzenia swoich kompetencji kuchennych dzięki moim poradnikom kulinarnym, które znajdziesz na blogu Akademii Kulinarnej w w w kropka food and travels kropka e u, także dla kursów dla młodych kucharzy i świeżych pracowników gastronomii, które znajdziesz na platformie kursy masterclass kropka p l, a także możesz zostać patronem na platformie Patronite. Tam są do ściągnięcia e-booki, szkolenia oraz różne materiały do pobrania. Zachęcam Cię, sprawdź sobie, jestem przekonany, że Ci się przydadzą, jeżeli chcesz awansować i lepiej zarabiać w kuchni. Krąży po świecie wiele nieprzychylnych opinii dotyczących młodych osób z pokolenia Z. Wielu starszych i doświadczonych kucharzy uważa, że są to osoby, które nie, zna-, nie nadają się do pracy w zasadzie pod każdym względem, że w ogóle, że młode pokolenie, ci młodzi się totalnie do niczego nie nadają. Podobne opinie spotykam także w innych branżach, z, z in-, jak rozmawiałem z innymi osobami, gdzie pracują po prostu zupełnie w innych miejscach. No ale czy naprawdę tak jest? Absolutnie się z tym nie zgadzam. Uważam, że jest wręcz przeciwnie. Uważam, że młode pokolenie to jest nadzieja gastronomii. W nich właśnie widzę całą przyszłość naszej branży, tą świeżość, innowacyjność i wysoką jakość pracy. Młodzi ludzie są pełni energii, kreatywności i chęci do nauki. To właśnie te cechy sprawiają, że są idealnymi kandydatami na stanowiska w kuchni, na wszystkie stanowiska, od pomocy kuchennych aż po, przez kucharzy, yy, zastępców szefów kuchni i szefów kuchni. Czasami mam wrażenie, że starsi kucharze obawiają się młodej i energicznej konkurencji, która może odebrać im pracę. Może to wynikać z własnych doświadczeń, kiedy to sami byli młodzi i bez doświadczenia. Zapominali, że każdy zaczynał od podstaw. Taka postawa może być wynikiem lęku przed zmianą, lękiem przed nowymi trendami, które generacja Z wnosi do kuchni. Podobne opinie, że młodzi nie nadają się do pracy, można spotkać w wielu innych branżach. Jednak warto pamiętać, że każda grupa wiekowa ma swoje mocne i te słabe strony. W przypadku pokolenia Z kluczowe jest odpowiednie wsparcie i szkolenie, aby ich potencjał mógł zostać w pełni wykorzystany.
Młodzi ludzie są również pracowici i sumienni. Całkowicie w nich wierzę. Muszę, muszą jedynie zostać odpowiednio przyjęci przez starszych i przeszkoleni z taką czystą starannością. Ważne jest, aby starsi kucharze otworzyli się na nowe pomysły i metody pracy, które generacja Z może wnieść do kuchni. Dzięki temu możemy wspólnie tworzyć lepsze i bardziej innowacyjne miejsca pracy. Współpraca między pokoleniami może przynieść wiele korzyści. Starsi kucharze może, mogą dzielić się swoim doświadczeniem i swoją wiedzą, podczas gdy młodzi wprowadzają nowe technologie i takie kreatywne rozwiązania czy jakieś świeże pomysły na talerz. Taka synergia pozwala na rozwój całej kuchni, a także na tworzenie wyjątkowych dań, które po prostu przyciągną gości do restauracji i pokażą, że potrafimy gotować. Niestety starsze pokolenia często tworzą pewnego rodzaju hejt wobec młodego pokolenia. Zauważam, że starsi kucharze nie tylko wytykają błędy młodym, ale także krytykują ich i, i, w takim, i mówią o nich w takim negatywnym sensie. Zamiast wspierać i motywować, częściej spotykamy się z oceniającym podejściem. Może właśnie ci młodzi, dwudziestolatkowie są przyszłością naszego narodu i gastronomii. Moim zdaniem nie jest fair, że starsi kucharze nie dają młodym szansy na udowodnienie swojej wartości. Wiadomo, że świeży pracownik nie ma takiego doświadczenia jak ten z kilkuletnim stażem. Oznacza to, że pożytek z jego pracy jest mniejszy, a dodatkowo trzeba go uczyć. Niestety starsi traktują to negatywnie. Zamiast pomóc młodemu kucharzowi i przyjąć go do zespołu z uśmiechem, od początku stawiają go na takiej przegranej pozycji. Zamiast wspierać młodych kucharzy, starsze pokolenia często ich zniechęcają. To podejście jest nie tylko niesprawiedliwe, ale także szkodliwe dla całej branży. Młodzi ludzie zasługują naprawdę na pełen szacunek i na pełną możliwość rozwoju pod okiem doświadczonych kolegów z kuchni. Kiedy starsi kucharze decydują się na mentoring i dzielenie się swoją wiedzą, tworzy to środowisko, w którym wszyscy mogą się rozwijać. Młodzi kucharze wnoszą do kuchni świeże spojrzenie i innowacyjne pomysły, są otwarci na nowe technologie, na nowe metody pracy, które mogą naprawdę usprawnić wszystkie procesy kuchenne i w ogóle podnieść jakość serwowanych dań. Ich energia i entuzjazm są zaraźliwe, co oczywiście może wpłynąć pozytywnie na cały zespół kuchenny. Dzięki temu kuchnia staje się miejscem dynamicznym i inspirującym, gdzie każdy ma możliwość wniesienia swojego wkładu. Rozumiem, że sytuacja w kuchni może być wyzwaniem, zwłaszcza gdy starsze pokolenia wykazują się takim sceptycyzmem wobec młodych kucharzy. Jednak nie powinieneś dać się temu hejtowi. Uważam, że ofiarą staniesz się dopiero wtedy, gdy się na to po prostu zgodzisz, żeby tą ofiarą być. Jeśli natomiast pokażesz swoją postawę, że nie pozwalasz sobie na, sobie na złe traktowanie, przekonasz starszych kucharzy do swojej wartości. Nie pozwól, aby negatywne opinie wpływały na twoją motywację. <clears throat> Twoja pewność siebie i takie pozytywne nastawienie są kluczowe w budowaniu szacunku w zespole. Pamiętaj, że masz prawo do bycia traktowanym z taką godnością, z szacunkiem, niezależnie od tego, w jakim jesteś wieku. To, że jesteś młody, to nikogo nie upoważnia, żeby, nie wiem, po tobie jeździł, czy był bardzo nieprzyjemny wobec ciebie. Twoje zaangażowanie i chęć nauki są fundamentem do zdobycia szacunku. Wykazując inicjatywę i poświęcenie, pokazujesz, że jesteś wartościowym członkiem zespołu. Starsi kucharze zauważą Twoje starania i z pewnością docenią Twoją determinację do rozwoju. Jeśli któryś z kucharzy lub szef kuchni prowadzi publiczne media społecznościowe, warto by się śledził i podpatrywał, co publikują. Sam prowadzę TikToka, YouTube'a, Facebooka, Instagrama, dodaję setki filmów ta-, z takim kontentem kulinarnym i, i rozwojem osobistym dla kucharzy. Możesz naprawdę wiele się dowiedzieć nowych rzeczy o gastronomii. Przy okazji zachęcam Cię do odwiedzenia moich social mediów Food and Travels kropka E U. Wystarczy, że klikniesz w linki w opisie tego filmu i na pewno mnie znajdziesz. Dobrym rozwiązaniem jest traktowanie bardziej doświadczonych kolegów z kuchni jako swoich nauczycieli i mentorów. Poproś ich o pomoc w nauce i dopytuj się o techniki kulinarne. Pytaj się, jak coś przygotowują. Gdy widzisz, że coś, nie wiem, na przykład smaży na patelni czy przyrządza jakieś danie, to możesz podejść, zapytać, a co zrobiłeś, a jak to zrobiłeś, a co to jest, a co tam pływa i tak dalej, a jak zrobiłeś ten makaron i, i tak dalej, i tak dalej. Po prostu zapytaj się o szczegóły. Proś o pokazywanie nowych metod po prostu przygotowania potraw, jeżeli coś nowego zobaczyłeś. Dzięki temu nie tylko poszerzysz swoją wiedzę, ale również zbudujesz relacje oparte na współpracy i wzajemnym szacunku. Uważam, że to jest bardzo dobry most, który łączy ludzi, a kucharzy po prostu łączy gotowanie. Nie bój się zadawać tych pytań. Uczenie się od bardziej doświadczonych to jest naprawdę bardzo dobre, dobra sprawa. Zobaczysz po prostu świeże podejście do gotowania. Pozytywne relacje w zespole to podstawa efektywnej pracy w kuchni. Staraj się być pomocny, uprzejmy, wspierający dla swoich kolegów. Dzięki temu zyskasz ich zaufanie i sympatię, a to z kolei ułatwi ci integrację i współpracę, ułatwi ci wejście do nowego zespołu. Jeżeli jesteś młodym kucharzem i przyjdziesz do nowej kuchni, to na pewno twoja taka postawa pomoże ci w tym, aby lepiej się poczuć.
Hejt starszych pokoleń może być trudny do zniesienia, ale pamiętaj, że masz kontrolę nad swoją reakcją. Nie pozwól, aby negatywne opinie zniechęcały cię do dalszego rozwoju. Niektórzy robią to po prostu celowo, sprawdzają cię, testują cię, jaki jesteś, czy jesteś słaby, czy jesteś silny. Twoja determinacja i pozytywna postawa mogą całkowicie zmienić sposób, w jaki jesteś postrzegany w kuchni. Twoja postawa, zaangażowanie i otwartość na naukę mogą całkowicie zmienić sposób, w jaki jesteś postrzegany przez innych kucharzy. Po prostu ten hejt nie może powstrzymać cię przed osiągnięciem sukcesu. Jeżeli podjąłeś decyzję, że chcesz pracować w kuchni i chcesz się rozwijać, to po prostu nie daj się kompletnie niczemu. Zawsze znajdziesz jakieś rozwiązanie. Pamiętaj, że nikt w pracy nie może cię po prostu hejtować, nikt nie może tobie nic złego mówić, nic złego robić i robić ci pod górkę, ponieważ to jest niezgodne z prawem, no, no i ma, masz prawo zareagować, zgłosić coś przełożonemu, czy po prostu porozmawiać. To w pracy nie obowiązują żadne zasady ulicy i po prostu to, to wszystko musi się odbywać oficjalnie. Także jeżeli ktoś cię deprecjonuje i chce obniżyć twoją wartość, to masz całkowite prawo zareagować. Bądź po prostu pewny siebie. Pracuj ciężko i bądź otwarty na nowe doświadczenia, a to droga do uzyskania pełnego szacunku i sukcesu po prostu w twojej branży. Twoje działania mają ogromne znaczenie dla tego, jak będzie wyglądała przyszłość gastronomii. Pokolenie Z ma ogromny potencjał, aby wprowadzić innowacje i świeże pomysły do kuchni. Jeżeli się zaangażujesz i będziesz otwarty, możesz stać się częścią tej zmiany. Możesz zacząć tworzyć bardziej nowoczesne i dynamiczne miejsca pracy, takie, które właśnie się dopasowują do młodych. A starsi kucharze też muszą się zmieniać i coś nadrabiać. Jeżeli będą po prostu uciekać od rozwoju, no to zostaną w tyle, a ci młodzi ich przegonią. Pokolenie Z ma ogromny potencjał, aby odmienić świat gastronomii. Młodzi kucharze, którzy podejdą do swojej pracy z zaangażowaniem i szacunkiem, z pewnością zdobędą uznanie starszych pokoleń. I więc traktuj starszych kolegów jako mentorów, ucz się od nich i jednocześnie wnoś świeże pomysły do kuchni. Oni też będą mogli się czegoś ciekawego od ciebie nauczyć. Jeżeli pokażesz, że coś potrafisz, to też nie będą mieli śmiałości po prostu podważać tego, co, co wykonujesz dobrze. Bo nie można zhejtować czegoś, co jest po prostu dobre, bo samemu może, można mieć zły wizerunek i taką etykietę sobie przykleić zwykłego hejtera. Możecie stworzyć bardzo dobre środowisko pracy, które po prostu przyniesie korzyści zarówno dla was, jak i w ogóle dla całej branży.
Chciałbym teraz podzielić się z Tobą najważniejszymi wartościami, które pomogły mi osiągnąć sukces w gastronomii. Jest to wiara w siebie i całkowita wytrwałość. W każdym fachu młodzi, niedoświadczeni pracownicy mają najtrudniej. No tak to już jest, że początki nie są łatwe. Jednak to właśnie te wyzwania kształtują całą siłę i determinację. Wiara w siebie to podstawa każdego sukcesu. Bez niej trudno jest pokonać przeszkody i dążyć do realizacji swoich celów. Jeżeli się dokształcisz, będziesz, zdobędziesz lepszą wiedzę, będziesz wierzyć w swoje możliwości. Wtedy jesteś bardziej skłonny do podejmowania pewnego rodzaju ryzyka, uczenia się na błędach, no i takiego ciągłego doskonalenia swoich umiejętności. To właśnie ta wiara pozwoliła mi przetrwać trudne chwile na początku mojej kariery. Naprawdę nie było łatwo, ale to przeszedłem, przetrwałem, ponieważ postawiłem sobie cel. Wytrwałość to cecha, która pozwala nam nie poddawać się, nawet gdy napotkamy na największe trudności. Jako doświadczony szef kuchni wiem, jak wiele wyzwań czeka na młode pokolenie. Sam przecież zaczynałem jako żółtodziób i musiałem się wszystkiego nauczyć od podstaw. Nie wiedziałem całkowicie nic, byłem totalnie zielony. Każdy krok naprzód wymagał ode mnie takiej determinacji i nieusta- nie takiego nieustannego dążenia do poprawy, ciągłego szkolenia się, korzystania z kursów, zdobywania wiedzy, czytania literatury branżowej i, i w ogóle ogarniania całej gastronomii. Moja chęć zwycięstwa i pragnienie polepszenia swojego życia zawodowego doprowadziły mnie do najwyższego stanowiska w kuchni, bo tak na początku założyłem i tą ciężką drogę przeszedłem. Ty tak samo możesz po prostu to zrobić. Dzięki nieustannej nauce udało mi się pokonać wszystkie przeszkody. Teraz jestem tak pochłonięty gotowaniem i, i kuchnią, że prowadzę własnego bloga kulinarnego Food and Travels kropka e u. Jestem założycielem Akademii Kulinarnej, piszę poradniki kulinarne, tworzę kursy dla młodych kucharzy. Ponadto publikuję darmowe podcasty i szkolenia dla młodego pokolenia na YouTubie, aby móc wam, aby pomóc wam, młodemu pokoleniu Z, w rozwoju no, naszej fantastycznej branży gastronomicznej. Marzy mi się, żeby ta branża po prostu się rozwinęła, żeby ci młodzi kucharze stanęli na wysokości zadania i chcę im w tym wszystkim pomóc. Dlatego gorąco Was zachęcam, korzystajcie z totalnie wszystkiego, zdobywajcie tą wiedzę, bierzcie wszystko to, co jest za darmo, jeżeli trzeba, to zainwestujcie w swój rozwój, wykupcie sobie kursy i korzystajcie z jakichś płatnych materiałów, które po prostu nie są dostępne dla każdego i jeżeli zainwestujecie w coś, co jest dostępne tylko dla garstki, czyli dla garstki dla tych, którzy po prostu zapłacili za swój rozwój, no to będziecie w takim małym gronie, które po prostu będzie osiągało sukces.
Sam zainwestowałem w moje szkolenia około trzydziestu tysięcy w przeciągu całego życia i zwróciło mi się to z nawiązką przez te wszystkie moje wypłaty szefa kuchni. To po prostu już dawno to mi się zrekompensowało, naprawdę było warto. Już wiele lat temu zacząłem po prostu pracować i zarabiać, że tak powiem, na górkę. Dlatego gorąco Cię zachęcam, to jest Twoja szansa na sukces. Ty też jako młody kucharz możesz osiągnąć sukces w gastronomii. Wystarczy, że podejmiesz decyzję i zaczniesz wprowadzać w życie swoje postępy. To, co się nauczyłeś, po prostu przełóż w realne życie. To jest super ważne. Oto kilka kroków, które mogą Ci w tym pomóc. Punkt pierwszy to ustal cele. Zdefiniuj konkretnie, co chcesz osiągnąć w swojej karierze, gdzie chcesz być, na jakim stanowisku chcesz pracować. Cele pomogą Ci się skupić na tym, co naprawdę ważne. Po drugie, podejmij działanie. Nie czekaj na idealny moment, ponieważ nigdy nie będzie idealnego momentu. Działać trzeba od razu, już w tym momencie. Działać już dziś, nawet jeżeli początki są trudne, bo zazwyczaj zaczyna się od zera i nie ma się totalnie nic. Zawsze się robi pierwszy krok, a potem drugi krok, trzeci krok. Także działanie jest bardzo ważne. Po trzecie, ucz się nieustannie. Korzystaj ze wszystkich zasobów, takich jak kursy, blogi, podcasty, czy, czy znajdź swojego mentora, który będzie ci prowadził przez twoją ścieżkę kariery. Im więcej wiesz, tym lepiej możesz się rozwijać, możesz lepiej się przygotować i będziesz wiedział, jak się zachowywać w różnych sytuacjach. I gdy napotkają to inni kucharze, to nie będą wiedzieli, jak mają zareagować, a ty już będziesz po prostu wiedział, bo będziesz w tym kierunku wykształcony, żeby poradzić sobie z jakimś problemem, a to zaowocuje w twojej karierze. Po czwarte, bądź cierpliwy. Sukces nie przychodzi z dnia na dzień. Musi być wypracowany. Bądź cierpliwy, wytrwały, a zobaczysz, że efekty na pewno się pojawią. Tylko nie przestań wprowadzać w życie i nie przestań się uczyć. Po piąte, zadbaj o siebie. Pamiętaj, że zdrowie i dobre samopoczucie są kluczowe dla twojej wydajności i satysfakcji z pracy. Jeżeli po prostu jesteś kucharzem, który lubi sobie chillaucik i sobie popala zioło, czy lubi sobie chodzić na imprezy, czy cokolwiek innego w tym stylu, to po prostu możesz to przegrać, ponieważ to całkowicie paraliżuje twoje, twoje myślenie w kierunku kariery. Musisz być po prostu najlepszy, szybszy od, od wszystkich innych kucharzy. Taki kucharz melanżownik to po prostu może mieć dużo gorszy start i może mu się wydawać tylko, że się super rozwija, a tak naprawdę inni robią dużo więcej w krótszym czasie, ponieważ mogą się więcej nauczyć, tylko dlatego, że mają trzeźwe umysły. I więc sobie przemyśl to. Nie chcę tutaj, żebyś stał się koniecznie jakimś abstynentem czy coś w tym stylu, ale warto przemyśleć ten temat.
Chcę, żebyś wiedział, że nie jesteś sam na tej drodze do kariery, do twojego rozwoju, awansu i lepszych zarobków w kuchni. I istnieje wiele osób, istnieje wiele zasobów, które mogą ci pomóc w osiągnięciu tego sukcesu. Mój blog kulinarny Akademii Food and Travels kropka E U pomoże ci na pewno w tym. Także zaglądaj tam i czytaj te wszystkie artykuły blogowe. One są stworzone właśnie dla ciebie, dla kucharza, który pragnie się rozwijać i osiągać jeszcze więcej w, w branży. Korzystaj z tych narzędzi i ucz się od bardziej doświadczonych, od najlepszych i dziel się swoimi doświadczeniami z innymi. Każdy z nas ma taką unikalną drogę do przebycia, bo każdy z nas startuje z troszeczkę innego poziomu. Ale nie porównuj się z innymi i skup się wyłącznie na swoich postępach. Nie porównuj się z innymi i ciesz się każdym krokiem, każdym osiągnięciem. I tak naprawdę najważniejsze, żebyś sam przed sobą widział swoje efekty pracy i będziesz widział, że po prostu podążasz właściwą ścieżką. Musisz wykorzystywać swoje mocne strony i koniecznie uczyć się na błędach. Jeżeli będziesz popełniać błędy, to bardzo dobrze. One są najlepsze do nauki. Najlepiej się tak naprawdę uczy na cudzych błędach. Więc jeżeli ktoś cię uczy i mówi ci, słuchaj, ja kiedyś popełniałem błędy takie i takie, a teraz ich nie robię i robię to i to i jest lepiej, to po prostu nie musisz powielać tych błędów. Tylko rzeczywiście przyjmij sobie do serca te uwagi i możesz ominąć ten po prostu szczebel w swojej karierze robienia wielu, wielu błędów. Także uczenie się na błędach innych to jest rewelacyjne podejście. Pamiętaj, że każdy krok naprzód, nawet ten najmniejszy, przybliża cię do, reale-, do realizacji twoich marzeń zawodowych, do polepszenia życia, do zwiększenia swoich zarobków. Jako młody kucharz masz również szansę inspirować innych, również tych starszych kucharzy. Możesz się dzielić wiedzą swoją, na pewno coś wiesz, czego inni nie wiedzą, na pewno czegoś się dowiedziałeś, czego nie widzieli inni, na pewno coś zobaczyłeś i możesz o tym porozmawiać i tym się podzielić jakimiś pomysłami. Wiara w siebie i wytrwałość to twoje największe atuty w takiej twojej drodze do sukcesu w gastronomii. Nie daj się hejtowi i negatywnym opiniom starszych pokoleń. Zamiast tego pokaż swoją wartość poprzez zaangażowanie, poprzez chęć nauki i pozytywną postawę. Traktuj starszych kolegów jako mentorów i jako partnerów, ucz się od nich, jednocześnie wnoś też swoje świeże pomysły. Dzięki temu zbudujesz silne relacje w zespole i zdobędziesz pełen szacunek. Mam nadzieję, że Ci się uda osiągnąć sukces w gastronomii. Mam nadzieję, że będziesz się szkolił. Trzymam za Ciebie kciuki. Wiem, że to nie jest prosta droga, jednak żeby jakieś życie wartościowe i na poziomie prowadzić, to w każdej branży musisz zdobyć jakiś fach i musisz się w czymś wyszkolić, żeby być specjalistą. Nieważne gdzie pójdziesz, musisz po prostu być najlepszy jak tylko potrafisz, żeby dobrze zarabiać i żeby awansować, mieć jakieś normalne, zarabiać normalne pieniądze, które ci pozwolą żyć godnie. W kuchni jest to jak najbardziej możliwe. Kuchnia i gastronomia to jest taka branża, w której można po prostu się dobrze dorobić i no, życzę Ci tego. Mam nadzieję, że weźmiesz sobie do serca wszystkie moje wskazówki. Nie zapomnij zostawić suba, wciśnij lajka i wbijaj częściej na mój kanał Food and Travels kropka e u. Zapraszam Cię też na bloga Akademii Kulinarnej w w w kropka food and travels kropka e u, gdzie znajdziesz bardzo dużo tematów kulinarnych. Możesz zostać patronem, wspieraj mnie, a ja Ci też udzielę wsparcia w zamian za to i będziesz mógł korzystać z kursów aplikacji Patronite Audio jako, jako patron. Możesz sobie słuchać kursów i podcastów dla początkujących kucharzy. Masz także przedpremierowe odcinki podcastów na YouTubie, możesz sobie je po prostu z takim dużym wielotygodniowym wyprzedzeniem posłuchać. Wejdź też na kursy masterclass kropka p l, gdzie są dostępne moje e-booki, możesz coś sobie wybrać, jakiś temat, który Cię interesuje, możesz sobie zagłębić, kupię takiego e-booka. Też będziesz mieć dostęp do różnych materiałów, do takich niepublicznych filmów na YouTubie, czy też do innych materiałów szkoleniowych, które udostępniam specjalnie dla pa-, dla patronów, czy też dla kursantów. Także trzymam za Ciebie kciuki. Mam nadzieję, że skorzystasz z linków w opisie filmu, które pomogą Ci polepszyć Twoje życie zawodowe. To trzymaj się, na razie, cześć. Czekam na Ciebie w każdą środę o dwudziestej pierwszej trzydzieści na kanale YouTube Food and Travels kropka e u. Na razie, hej, cześć.